Siema, kolejny odcinek, teraz randki w ciemno.
Co myślisz o butach naszych kandydatów? Ale żaden nie jest tragiczny.
Nie, nie.
Coś tam gadali o brudnych butach, ja mam najbrudniejsze buty, ale już ich nie mam. Miałem buty nowe u Mortalcia, więc możecie zobaczyć na odcinku, jak miałem buty fajne nowe i spodnie. Ten odcinek był sześć tygodni temu, więc tych butów już nie mam. Te dresy mi się średnio podobają, bluza została, widać.
Czyli czym się zajmujecie na co dzień?
I teraz pan numer pięć, czyli Klemek.
Pan numer pięć.
Ja za to jestem studentem, studiuję taki kierunek jak Public Relation, czyli P R. Na co dzień zajmuję się muzyką, piszę teksty, tworzę, miksuję też, robię teledyski, montuję to. Ogólnie działam też na YouTubie, na TikToku, więc ogólnie trochę jakby tego świata dotykam i też y, zajmuję się też marketingiem, bo też P R jest taki do marketingu podobny, więc y, też próbuję się wypromować swój wizerunek. Uuu, ale dobrze poleciałem i to były moje pierwsze nagrywki w sensie kolejności. Były nagrywki u Oliwii, Czajnik i Mortalcio, a wyszło Czajnik, Mortalcio i teraz Oliwia. Więc nawet dobrze wypadłem jak na swój pierwszy film. Fajnie powiedziałem o sobie. Podoba mi się to. Nawet nie pamiętam, jak się, jak się przedstawiłem. Pamiętam, że byłem dumny z tego odcinka. Więc potwierdzam to dalej, jestem dumny z tego odcinka.
Jakie są wasze pasje, zajawki, co lubicie najbardziej robić, poświęcać wolny czas, na co?
Wolny czas spędzam właśnie najba-, najczęściej na tworzeniu muzyki, na właśnie montowaniu klipów, też nagrywaniu teledysków. Ostatnio nagrałem teledysk w Stanach, więc będzie niedługo premiera, nie reklamuję się, ale tylko mówię, że mam fajne jakby, mam z tym doświadczenie, więc wiem, co jakby nagrywać już. Kiedyś były gry, piłka nożna, teraz jest tylko jakby muzyka i z tego wiem, że mogę wyżyć, więc jakby ulepszam się w tym i wiem, że z tej pasji może w końcu być chleb. Dobrze, ale nie najlepiej to pytanie odpowiedziałem. Nie ułożyłem sobie, byłem też pierwszy pytany, to też sobie za bardzo w głowie nie ułożyłem. Tak odpowiedziałem. Pierwsze pytanie fajnie odpowiedziałem, drugie tak trochę mniej, ale jest okej.
Też bardzo mnie jara tworzenie zdjęć, różnych editów, nawet projektowałem dla kilku artystów merch.
I właśnie jak mówił o tym, że robi fotografię, to mówię, kurde, mogłem też powiedzieć o tej fotografii, bo też lubię zdjęcia. Jeszcze nie jestem w tym profesjonalny, ale mogę o tym powiedzieć. To zapomniałem właśnie o tym.
Yy, No ale może jeszcze takie szybkie dosłownie pytanie, że dosłownie odpowiedź będzie wyrzucona, to skąd jesteście?
Dawaj. I pan numer pięć.
Ja jestem z okolic Częstochowy, a studiuję w Opolu, no i teraz jestem w Warszawie, więc zwiedzam Polskę też przy okazji.
Zacznijmy zatem drugą rundę i powiedz mi od razu, co myślisz?
U pierwszego pana chyba mi się najbardziej podobają.
Mhm.
Tak?
Pan artysta.
Tak, tak, pan artysta, widać tutaj takie zabawa trochę tą modą. Yy, Drugie spodnie zresztą też i w sumie trzecie też mi się podobają. Chociaż y, brakuje mi tutaj takich zwykłych, klasycznych jeansów u jakiegoś pana.
O, moje się nie podobają. Dlatego nie noszę tych spodni, bo to był kupiony po prostu do bluzy szybko. Te spodnie były kupione do bluzy po prostu. Ale już mi się nie podobają, w ogóle nie noszę i to były takie na siłę kupione trochę. Nieudany zakup, no cóż. Takie też bywają, ale teraz kupiłem takie spodnie, takie, że mm, się tak podobają, że o!
Taka jedna rzecz, która najbardziej Wam przeszkadza u dziewczyny i coś, co najbardziej u niej lubicie.
Mam telefon w spodniach i nie mają telefonu. Ja mam telefon w spodniach, widać taką malutką krateczkę spodni, mój telefon.
Dobra, i pan numer cztery.
U mnie pierwszym red flagiem u dziewczyny jest coś takiego, że dziewczyna zaczyna gadać o swoim byłym. Pierwsze, co się poznaje, to o mój były był taki, o mój był taki. No to od razu na starcie mi to skreśla te dobre cechy dziewczyny. To właśnie szczerość, którą chciałem już powiedzieć wcześniej, ale tu mnie dwóch wyprzedziło. To taką właśnie szczerość u dziewczyny też właśnie, coś się nie podoba, mów, ja wszystko zniosę, ulepszę się, coś takiego.
Dużo szczerości, no. Mam
O, fajnie, fajnie, że to dalej się jakby, jak sobie teraz przypomnę to wszystko, to to dalej się sprawdza, jakby nie, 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 nie farmazonie, po prostu no full, full, szczerość po prostu, nie? Że coś źle zrobiłem, to się naprawię i miałem kilka teraz przykładów, kilka takich sytuacji, że coś zrobiłem źle i dobra, mówię sobie już okej, dobra, dobra, już tego nie powtórzę. Nie, nie, nie pamiętam, żebym zrobił coś, że, że zrobiłem jakiś błąd, potem mówię poprawię się, a potem robię ten błąd drugi raz. Nie było, nie było takiej sytuacji, nie przypominam sobie. Zawsze mówię, żeby było wszystko szczerze, robię błąd, dobra, nie powtarzam go więcej razy. No, więc trzyma się to dalej.
Ja mam taki pomysł, żebyście chłopaki powiedzieli, na co najbardziej lubicie wydawać pieniądze.
No to ja zacznę od tego, że nie lubię wydawać pieniędzy. To jest pierwsze. A drugie, no to znaczy bardzo lubię inwestować. Inwestować w siebie, inwestować na czym pracuję.
Dobra, po ilu jesteś w szkoleniach, jak tak inwestujesz w siebie? <laughs>
No właśnie, w co najczęściej inwestujesz?
To, to może zabrzmi tanio, ale na YouTubie na przykład dużo się nauczyłem, na przykład nauczyłem się mix masteringu, montażu, jak nagrywać kadry, też nauczyłem się, jak robić fotografię, właśnie jak poprawnie robić zdjęcie, jak je korektować jakby, ale jednak jak mi coś nie wyjdzie, staram się wydawać właśnie na coś, co może mi to ulepszyć.
Dobra.
No dobra, no to pan numer...
Ale te odpowiedzi są tragiczne, ojej, ojej, jaki zestresowany Klemek był. Oj, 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 taki młodziutki Klemek, taki młodziutki, taki młodziutki, młodziutki, młodziutki.
No waham się między, tak od razu mogę powiedzieć, między trzecim a czwartym panem, bo u trzeciego nie, nie bardzo siedzą mi buty, u czwartego mniej spodnie, ale
Spodnie, spodnie. Eee. Musiałem jakieś założyć już, to było... Teraz mam lepszy styl troszeczkę. Jeszcze bluzę chcę zmienić. Bluza jest teraz takim moim głównym atutem, ale i tak bluzę chcę zmienić. Bo wiem, że mogę kupić taką... Taką, że będzie, mm, że będzie siedziała. Będzie siedziała ta bluza później, że o, spodnie, buty mam, skarpetki jeszcze muszę kupić teraz bluzę, jeszcze muszę kupić kurtkę. Jest dużo rzeczy do kupienia, no ale wiadomo, nie kupię teraz wszystkiego, a potem będę mówił, co ja potrzebuję, już nic nie potrzebuję. Nie, to musi być tak powolutku, muszę powolutku kupować wszystko. Spodnie sobie ostatnio kupiłem, buty też sobie ostatnio kupiłem zamiast tych butów, więc no.
jakby rozmowa i w ogóle bardzo, bardzo fajnie się panowie wypowiadają.
O właśnie, możesz zadać pytanie dla, dodatkowe dla dwóch panów.
No, sklepy, w których najczęściej kupujecie ubrania.
Pan numer trzy.
No to tak, no ja w sumie się ubieram bardziej markowo. Ja lubię chodzić do Tomiego, Bossa, bardziej w takie miejsca.
Ale teraz będzie bomba o mnie. O, jaka bomba, teraz zaczyna content. Content, odpaliłem się już, odpaliłem się, zobaczcie to, zobaczcie to.
Bardziej mi się podobają takie ubrania też.
O, ja chyba przegrałem, ale no będę mówił. Ja to noszę na co dzień takie jeansy typu skinny, ale jednak nie skinny. Teraz założyłem taki właśnie jakby spodnie, bo... <laughs> Ja już mówię, eee, no to już przegrałem, ja to noszę codziennie skinny jeans. Tak myślałem, że powiedziałem, a to powiedziałem, ja noszę, yy, czekaj, jak to powiedziałem? Ja Powiedziałem tutaj, że... Jeszcze raz.
Podobają takie ubrania też.
O, ja chyba przegrałem, ale no będę mówił. Ja to noszę na co dzień takie jeansy typu skinny, ale jednak nie skinny. Teraz założyłem taki właśnie Skinny, no jaki jakby nie skinny? Co, co ja gadam w ogóle? Jakby spodnie, bo poczułem, że to jest lepiej, wygląda na, dla ogółu, a też
<laughs> Ale materiał, ja już przegrałem, ja wiedziałem, że przegrałem, no nie było szans, jak gościu ubiera się w Tomim i nie wiadomo gdzie, no to ja mówię, jak ja się ubieram w lumpie, co ja mam powiedzieć, no nie będę mówił, że ja się ubieram w, nie wiem, w Gucci czy gdzieś, no bo nie.
Lubię ten fit, co mam cały, bo cały wygląda super, nie tylko ten, ten dół. I ubieram się właśnie w takich typowych sieciówkach w galerii, bo jakoś nie, właśnie tych pieniędzy yy, nie wydaję właśnie na ubrania za dużo, ale planuję w przyszłości, jak wiem, że to będzie mi potrzebne na przykład do teledysków, jak będę też płynął na większej fali i tak dalej, a teraz na razie wiem, że fity mi tak bardzo nie są potrzebne.
To, że to powiedziałeś, trochę cię skreśliło, bo...
Prawda, o. Przecież chciałem się skreślić, bo wiedziałem, że już odpadnę, jak on mówi o Tomim i tak dalej, nie? Że bez sensu walczyć z czymś takim, jak ja się ubieram w skinny jeansach, chcę kłamać jakoś, nie ma sensu. Wiedziałem, że przegrałem, ja umortalcia i tutaj wiedziałem, kiedy przegrałem i wiedziałem, kiedy jakby zrobić content i jakby odejść z klasą, nie? Nie, jakby nie walczyć tak bez sensu, nie? Ja, ja, ja wiem, kiedy odpadam i tak dalej. No to co ja, co ja bym miał powiedzieć, żeby wygrać z gościem? Jak i, i tak bym odpadł, bo były do wyboru dwie osoby. Jakby jedynka i dwójka była super, a trójka i czwórka było słabsze, no to wiadomo, że tych, tych i tak odpadną raczej, ciężko było im się podnieść. Wolę walczyć w czymś innym niż walczyć w takim programie dłużej. Po co?
No ja u chłopaka wolę szersze spodnie i nie chodzi tutaj o marki, bo ja też się ubieram najczęściej w sieciówkach, nie noszę jakichś supermarkowych ubrań, ale no skinny jeansy to jest coś, co u chłopaka akurat, no nie.
Niestety, zapraszamy pana numer cztery do nas.
Dobra.
Tam.
Hejka.
Witam. O, rzeczywiście cały set.
Cześć Wiktoria.
No, cały secik.
Tak, no widziałam, że trochę
Kurczę.
Cały secik, mówię, żeby przynajmniej dotąd dotarło.
wystawało, także ja rozumiem.
Słuchaj, gdybyś nie powiedział skinny jeans, to miałeś szansę.
Ale było już tu, wiedziałem, mówię, o tutaj jakieś markowe ubrania, to mówię, no już przegrana, to już wiem, bo ubieram się.
Nie no co ty, ale spoko, bardzo fajnie się wypowiadasz i w ogóle dobrze się ciebie słucha.
Dzięki wielkie. Myślałem, że właśnie, że przejdę bardziej tym, tym wypowiadaniem się, no ale nie wyszło. Skreśliłem je spodnie.
Kurczę.
Sorry multi.
Po raz kolejny skinny.
Tak, tak, stawili to. Ja myślałem sobie, przepraszam cię multi, a tu jakiś sorry multi. Co ja w ogóle miałem w głowie? Nie wiem, ja miałem w głowie, że tutaj zrobiłem nie wiadomo co, a to takie, takie coś.
Ale spoko, bardzo fajnie się wypowiadasz i w ogóle dobrze się ciebie słucha.
Dzięki wielkie. Myślałem, że właśnie, że przejdę bardziej tym, tym wypowiadaniem się, no ale nie wyszło. Skreśliłem je spodnie.
Kurczę.
Sorry multi.
Po raz kolejny skinny jeans.
No.
No, z- zrobiłem głowę tak i dla mnie to już było, że zrobiłem tak, sorry multi. Zrobiłem tylko takie, sorry multi. Co ja mam w głowie, co ja sobie wyobrażam za dużo, nie? Ach, dlatego nie warto jakby sobie wyobrażać, co się gadało na odcinku, poczekać na filmik i dopiero zobaczyć i powiedzieć, okej, tak to, tak to było, nie? Sześć, sześć tygodni, sześć tygodni.
Zapraszamy na backstage i dziękujemy.
Dzięki również za udział.
Dzięki.
Słuchaj, przeprosiłeś Multiego pod sam koniec.
No.
Powiedz mi, czy bardziej bałeś się reakcji Multiego na swoje spodnie, czy reakcji dziewczyny?
Bardziej Multiego, bo to jest jednak jakby idol modowy, ale jednak no wiadomo, dziewczyny też się musi podobać. No jednak postawiłem na takie spodnie z sieciówki, które są tanie, więc takie węższe, granatowe spodnie, dresowe też, wąskie to nie za bardzo i właśnie moje skinny jeansy, które się już pozbyłam skinny jeansów, bo wiem, że to jest słaby fit,
A co innego do wyboru miałeś?
Okej, rozumiem. E, odpadłeś drugi. Powiedz mi, jak się z tym czujesz?
Yy, powiem tak, dobrze, bo wiem, że rywale byli potężni.
Dzisiaj dobre chłopaki, to prawda. Ja, ja nawet nie mam swojego faworyta, bo wszyscy wyglądają dobrze.
No, to jest prawda. Też nawet nie wiedziałem, kto może wygrać jakby w tym, tej bitwie.
Tak, tak, to prawda.
Ciężko wytypować.
A jest ci przykro, że odpadłeś?
Szkoda, chciałbym tam więcej podpowiadać na pytania i tak dalej, content coś porobić, no ale jeszcze też dużo mówiłem, żeby właśnie coś pociągnąć ten temat, ale no niestety fit mnie skreślił, no i może być szybciej po prostu, może szybciej skończyć program.
No, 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 no. Dobra, rozumiem. Dzięki bardzo za udział. Powodzonka.
Dzięki również, dzięki.
Runda numer
Dzięki również, fajnie się oglądało, fajnie. siedemnasta minuta, dotrwałem do siedemnastej minuty, fajnie. Ja po prostu wcześniej poszedłem z tego filmu, nie zostałem do końca, mówię po co obejrzę sobie później filmik i jakby mi się spieszyło bardziej do domu i nie chciałem się tego oglądać, tak jakby tyle, koniec. Dzięki wielkie i siema, bye.